Cześć. Chciałbym Was zaprosić na następny odcinek wycieczki po Vancouver. Chodźmy. Skuterek tutaj zaparkowałem, więc powinno być wszystko bezpiecznie. Pójdziemy szukać kwiatów. Przed moim domem jest tor kolejowy, który ciągnie się wzdłuż Vancouver. Jak widzicie, pociąg nie jeździł tutaj chyba od trzydziestu lat. Ale ten tor kolejowy został przekształcony na ogrody. Każdy, kto chce, może sobie uprawiać tutaj działkę. Niektóre pomysły są bardzo ciekawe. Roślinność jest bardzo różnorodna. Przy samej drodze to, to tak właśnie wygląda. Są maki, niebieskie maki, fioletowe maki. Tyle to ja się na kwiatach znam, że to są makopodobne. A tu jest bajorko z kaczkami. Pływają kaczki różnego rodzaju. Są duże i małe. Kaczka, czemu się pupcią odwracasz? Chodź, powiedz dzień dobry. Trawę jedzą w większości. No to kaczki jedzą trawę tylko właściwie. Dobre mieć taką kaczkę w ogrodzie, bo to nie trzeba kosić trawy, nie? Ty jesteś dobra kosiara, ty. A wy lubicie muzykę południowej Ameryki? Jo? Gość na flecie gra. Podkład muzyczny ma, ale na flecie to jego. Jego flet znaczy. <laughs> Ups, coś mu się popsuło. A, dostał telefon. <laughs> Sorry. Trzęsie mnie ze śmiechu. No dobra. A ten gość już e, telefon skończył rozmawiać i dalej gra. O, Coast Guard jedzie. Płynie.
Szybkie te stateczki są. Jak gazu doda, to poleci. I to ładnie. Ponton właściwie. Oni patrolują zatokę tutaj cały czas. No. A to jest basen otwarty całe lato, od czerwca do września. Bardzo długi. Basen ma sto pięćdziesiąt metrów. W tej chwili patrzymy na scenę, na której zespoły występują wieczorem. Często są polskie zespoły taneczne w Vancouver, które przyciągają wiele publiczności. I basen się ciągnie i ciągnie. Są trzy linie do pływania, jest głęboka woda do skakania i, i płytka woda dla dzieci do zabawy. A tutaj ujęcie dla kolegów. Dziewczyna z łasiczką Leonardo da Vinci. Tylko w moim wykonaniu. No. Dziękuję Wam za czas wspólnie spędzony. Czekam jak zwykle na Wasze pomysły, opinie i krytykę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa.